Bez krawata w Radiu Jard zaprasza Andrzej Ryczkowski.
Jest z nami Sylwia Serafińska, kosmetolog z salonu kosmetycznego Yasumi. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Ciebie serdecznie.
Czy mogłabyś mi powiedzieć, kim jest kosmetolog? Bo ja, czego być może nie widać, jednak jestem mężczyzną i kompletnie tego nie rozumiem.
Najprościej rzecz ujmując, kosmetologia to dziedzina zajmująca się ogólnie pielęgnacją, przywróceniem oraz zwiększeniem aktywności fizycznej za pomocą różnego rodzaju preparatów kosmetycznych oraz zabiegów kosmetologicznych wykonywanych w salonie.
A teraz po polsku.
To jest po prostu pielęgnacja, którą stosujemy na co dzień, ale również możemy wspomagać się różnymi zabiegami, które faktycznie poprawiają kondycję naszej skóry. I to są zabiegi również oczyszczające, zabiegi poprawiające nawilżenie, rewitalizujące, ale również zabiegi, które poprawiają naszą teksturę skóry, czy po bliznach potrądzikowych, czy po przebarwieniach, tak? Więc tego typu zabiegi również.
Czy to znaczy, że skóra ma teksturę? Dobrze słyszałem?
Tak, tak. Tekstura to znaczy, że często właśnie w wyniku różnych nieprawidłowości wykonywanych, czy podczas pielęgnacji, czy zabiegów dochodzi do uszkodzenia skóry. I takie zabiegi właśnie wtedy umożliwiają naprawienie tych uszkodzeń.
Czy są jakieś takie powszechne mity, które dotyczą pielęgnacji skóry? Na przykład, ja słyszałem to kiedyś od babci, że najlepsze na skórę to jest szare mydło i zimna woda i niczego więcej skóra nie potrzebuje.
Mhm, no to musimy troszeczkę przełamać te stereotypy, ponieważ no tutaj nie wystarczy szare mydło w pielęgnacji, tak? Najważniejsze jest, żeby oczyścić tą skórę, ale delikatnymi preparatami, które też mają takie właściwości pielęgnacyjne, nie przesuszające skórę. A wiemy, że woda jednak jest tym czynnikiem takim drażniącym dla skóry i często przesusza. Więc ważne jest to, żeby, żebyśmy pamiętali o tonizacji po pomyciu twarzy i oczywiście kremu, który mm, powinien być dostosowany do potrzeb naszej cery, nie taki zwykły, przypadkowy krem uniwersalny.
Prze- Przepraszam, zgubiłem się. Woda przesusza skórę i dopiero jak się umyjemy, to musimy ją nawilżać?
Dokładnie tak. Zmienia nasze P H skóry, dlatego to jest bardzo ważne.
Uff. Jakie są najważniejsze kroki w takiej codziennej, zwykłej pielęgnacji skóry? No już wiemy, że nie szare mydło, wiemy, że nie zimna woda.
Już wiemy, że nie szare mydło, tak. Jeśli chodzi o panie, no to przede wszystkim no panie stosują makijaż na co dzień, tak? Także tutaj powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę, żeby to było dwuetapowe oczyszczanie twarzy płynem micelarnym. Oczyszczamy skórę, później jest delikatny preparat typu żel, pianka, mleczko do mycia twarzy. Kolejnym krokiem jest tonizowanie, czyli przywracamy tą warstwę taką właśnie ochronną na skórze.
Serum wzbogacone, tak, do, do, do cery naszej i kremik. Kremik z filtrem, tak, ponieważ to jest taka pełna ochrona całoroczna.
Czy wystarczy taka domowa pielęgnacja skóry, czy też powinniśmy jednak od czasu do czasu zrobić sobie takie spa dla skóry?
No i tutaj jak najbardziej, nie zawsze jest to wystarczające, tak? Też pamiętajmy o tym, że nasz naskórek się regeneruje i powinniśmy tutaj zadbać o to, żeby go złuszczać, tak? Żeby te wszystkie składniki aktywne lepiej przyswajane były przez naszą skórę, więc zabiegi takie typowe, oczyszczające, nie zawsze jesteśmy w stanie właśnie te zabiegi wykonać samodzielnie w domu. Także najlepszym rozwiązaniem wtedy będzie przyjść zwyczajnie do salonu kosmetycznego i tutaj wspólnie z kosmetologiem ustalić, którą metodą najlepiej jest oczyścić naszą skórę.
Wspomniałaś o filtrach. Czy przy takiej pogodzie jak teraz powinno się stosować jakiekolwiek filtry?
Oczywiście pamiętajmy, że promieniowanie jest przez cały okrągły rok, również w okresie zimowo-jesiennym, ale najważniejsze jest to, żebyśmy dostosowali odpowiednie filtry do naszej cery, do pogody. Przede wszystkim filtry chronią nie tylko przed promieniowaniem słonecznym, ale również przed czynnikami atmosferycznymi. Wiatr, chłód, zimno to są czynniki, które działają bardzo drażniąco na naszą skórę, również przed promieniowaniem niebieskim, które jest emitowane przez monitory, prawda? Więc tutaj chronimy skórę całorocznie. To jest najprostszy sposób, żeby uchronić naszą skórę przed fotostarzeniem się i zachować zdrowy, młody wygląd.
Właściwie wiosna się zaczyna i to chyba jest taki ważny czas dla naszej skóry, tak mi się wydaje. Jak przygotować cerę do wiosny.
Faktycznie po okresie zimowym nasza skóra jest taka niedotleniona, jest ziemista, często zanieczyszczona przez kremy, które stosujemy. To są kremy tłuste, bo chcemy chronić naszą skórę przed niskimi temperaturami. Dlatego powinniśmy zmienić pielęgnację na lżejsze kremy, to przede wszystkim. Dobrze oczyścić, tak? I tutaj są różne metody oczyszczania. Najbardziej takim zabiegiem oczyszczającym jest wodorowe oczyszczanie twarzy dla każdego. Bez względu na y, <laughs> rodzaj, typ naszej cery. Peelingi chemiczne, które jeszcze możemy właśnie w tym okresie y, wiosennym wykonywać. Jeśli potrzebujemy jeszcze mocniejszego złuszczania w przypadku takich grubszych cer z przebarwieniami, to bardzo ładnie się sprawdza retinol z witaminą C. No to jest chyba takie naj, naj, najważniejsze, najistotniejsze.
A, o-
Plus ochrona przeciwsłoneczna, o której powinniśmy zawsze <laughs> pamiętać.
a oczy rozszerzają mi się coraz bardziej, bo ja nie miałem pojęcia w ogóle, <laughs> że takie rzeczy można robić z naszą cerą. To teraz pytanie, które może być kontrowersyjne. W jakim wieku zacząć zabiegi przeciwstarzeniowe.
No te procesy starzenia zachodzą już po dwudziestym piątym roku życia. Ta elastyczność skóry zmienia się, spada. Ale już powiem szczerze, około trzydziestego roku życia powinniśmy zacząć tą skórę stymulować różnymi metodami. No i czasami ta pielęgnacja domowa nie jest wystarczająca, chociaż już powinniśmy zacząć stosować produkty, które będą działanie miały liftingujące, nawilżające, wzbogacone o witaminy, koenzym Q dziesięć, kolagen. Ale właśnie ten okres jest najlepszy, żeby przeciwdziałać procesom starzenia. Takie działania prewencyjne, przeciwstarzeniowe to około trzydziestego roku życia.
To jeszcze rozdzielmy to, co możemy zrobić w domu, od tego, co powinniśmy robić w salonie.
Jeśli chodzi o zabiegi ujędrniające, jest naprawdę bardzo szeroka oferta. Najbardziej spektakularne efekty możemy uzyskać przy zabiegach laserowych. Działanie takie odmładzające. I tutaj po dwudziestym piątym roku życia bardziej to będzie takie działanie prewencyjne. A u osób, u których już są widoczne pierwsze zmarszczki, to zabieg fotoodmładzania świetnie rozwiązuje właśnie tutaj efekt właśnie fotostarzenia, czyli zmarszczki, poprawa koloryt skóry, zwiększamy napięcie, likwidujemy chociażby chomiki, poprawiamy owal twarzy, no ogólnie rozjaśnienie, rozświetlenie skóry. Oprócz laserowych zabiegów również jest mezoterapia. Możemy tutaj poprawić gęstość naszej skóry, możemy ją lepiej odżywić, spowodować właśnie, że poprawi się, no ta struktura skóry nam się zmieni przede wszystkim. Z takich zabiegów również się sprawdzi właśnie chociażby retinol wspomniany wcześniej przeze mnie, tak, z witaminą C, bo też możemy tutaj zadziałać pod kątem przeciwstarzenia skóry, ale właśnie też rozświetlenia, na przebarwienia. To jest też świetny zabieg. Fale radiowe. Najbardziej takim docenianym zabiegiem przez nasze klientki jest zabieg działanie fali radiowej. Jest to sposób stymulowania skóry termicznie. Podgrzewając właśnie włókna kolagenowe, powodujemy, przyspieszamy jej regenerację, zwiększa się elastyczność, gęstość skóry. No oprócz tego jest to zabieg też bardzo taki relaksujący, odprężający dla nas, więc działa też na cały nasz organizm.
A widzicie Państwo, fale radiowe odmładzają. Fale radiowe, na których my jesteśmy, Radio Jard, zdecydowanie też. Czy jest taki wiek, kiedy na tego rodzaju zabiegi jest za późno?
Mhm.
Pięćdziesiątka? Pięćdziesiąt dwa?
Po sześćdziesiątym roku życia już ta skóra zupełnie inaczej reaguje na nasze zabiegi. Ilość zabiegów też wtedy jest większa, w ogóle serie zabiegów są dłuższe. No i efektywność tych zabiegów już spada przede wszystkim, tak? Więc warto pomyśleć o tym dużo, dużo wcześniej. Ale mówię, w każdym wieku możemy poprawić stan naszej skóry, więc tutaj na nic nie jest za późno. Zawsze jakieś efekty możemy wypracować jeszcze.
Obiecuję jedno po dzisiejszej rozmowie, że zacznę czytać opakowania tego wszystkiego, co ja mam w swojej szafce z, nazwijmy to, kosmetykami. Pięknie dziękuję za rozmowę. Sylwia Serafińska, kosmetolog z Salonu Yasumi była z nami.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję uprzejmie.
Bez krawata w Radiu Jard zaprasza Andrzej Ryczkowski.